Okej, chłopcy, tak jak już wiecie, przyjechaliśmy dzisiaj do Was z Miedzi Legnica poprowadzić dla Was trening bramkarski. Przede wszystkim bardzo nam miło, że w tak licznym gronie dzisiaj gościcie. Nasz skład osobowy, ja się nazywam trener Paweł, trener Dawid, oboje jesteśmy trenerami bramkarzy. Jest dzisiaj z nami też trener Bartek, który odpowiada za przygotowanie motoryczne. Panowie, co dzisiaj? Tak naprawdę trening mocno pokazowy dla nas, żebyście wy sobie też doświadczyli, jak to wygląda u nas w Akademii. Przede wszystkim duży uśmiech na tym treningu, zaangażowanie, ale to widzę już, że od początku jest. I spokojnie sobie łapać rzeczy, jak coś potrzebujecie, to pytać nas, rozmawiać, wyciągać jak najwięcej, bo po to my jesteśmy tutaj dla Was, żebyście jak najwięcej z tego treningu wyciągnęli.
Ok, i teraz jeśli prawą nogę mam tutaj, to lewa ręka, łokieć do ziemi i łapy do nieba, do góry. Bum. Raz, hop, góra. Raz, góra. Powtarzamy 10 razy, dawaj. Dawaj, dawaj. Stopa, stopa na ziemię. No. Nie ta ręka, prawa ręka, tu prawa ręka to samo. Dawaj, prawa ręka, lewa ręka, tu prawa ręka. Tu lewa ręka, tu dobrze. Okej, dawaj. Łokieć ziemia i wysoko. Łokieć ziemia i wysoko. Dół, góra wyciągam. Teraz tak, z tej pozycji wysokiej schodzicie nisko, jakbyście schodzili tutaj, schowali się w tunelu, ale głowa do góry, klata, patrzymy przed siebie. I poruszamy się do niebieskich. Partner trzyma gumę, tak żeby ona była napięta, nie tak luźno jak teraz coach dostaje. Ja idę i teraz partner porusza się ze mną i poruszamy się cały czas. Bum, nisko jakbyśmy w tunelu byli, ok? Dawaj. I idziemy do niebieskiej. I płynnie, bez zatrzymania.
Ostre warunki.
Raz, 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 raz. Nisko, cały czas. Tu jestem, w tunelu. O, dawaj, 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 nie walisz głową w moją rękę, dawaj. Mocno, góra mocno, góra mocno, wybiegam przód, ok? Dawaj, hop, raz, dwa, trzy, wybiegam przód, dawaj, druga para. Raz.
Tego jeszcze raz zabrakło, to mówi trener.
Tak? Przyjęcie?
Jak tę piłkę dostać od mojego kolegi partnera no to muszę zrobić.
Super. Powrót, zaznacz postawę. Brawo. Okej.
Komunikacja.
Jeżeli jestem w postawie bramkarskiej i piłka do mnie leci, to łatwiej mi będzie piłkę łapać w zatrzymaniu, czy jak będę biec do piłki?
Dawaj. Postawa bramkarska, petarda. Jak teraz pierwsza zasada piłka dorzucona poniżej linii moich barków, chwytam to chwytu, czyli tak Zaczynamy drugą.
No proste, że tak, mam większą kontrolę nad ciałem, prawda? Więc to starajmy się trzymać, ok? Tak jest.
Tam nie ma kolega, postawa bramkarska.
Brawo.
Postawa.
Ekstra.
Jeszcze raz, dawaj. Postawa i wprowadzaj tam, gdzie nie ma. Brawo. Ustawienie. Wojtas na niego uderza. I wprowadzam tam, gdzie nie ma. No i petarda. Jak mówiłem do ciebie, jak leci poniżej linii barków, to jak chwytam?
No i jak to można nazwać ładnie? I prosto w koszyczek może być. A jak leci powyżej linii barku? I jakie ma być literka wtedy na piłce?
Dobra, jestem gotowy.
W. No i petarda.
Jak bramkarz powinien być ustawiony? Między czym a czym? W bramce. Nie, to jest zła odpowiedź. Ktoś ma inny pomysł? Nie.
Próbujemy taką pozycję przyjąć.
Co jest najważniejsze w piłce nożnej? Za czym biegają zawodnicy?
Piłka.
Brawo, czyli bramkarz powinien być ustawiony między piłką a środkiem bramki, dokładnie. Zawsze jak piłka jest na środku tutaj, to jestem ustawiony. Między piłką a środkiem bramki mam grzybek, a jeżeli już jest piłka tam z boku, no to wtedy ja zmieniam swoje ustawienie tak, żeby być ustawiony między piłką a środkiem bramki. Czyli mam grzybek pomiędzy nogami i wtedy jestem dobrze ustawiony. Budowa domu, nie? Pam, dawaj. Lepiej, super. Boku uderzenie. Okej.
Jeszcze raz, czyli nie stopa tu i tak otwarta i upadam tu, biodro idzie do tyłu, tylko jest krok i biodro idzie delikatnie po skosie w przód, ok? Ciągnę bioderko za kierunkiem ataku, za kierunkiem stopy. Ok, petarda.
Ostatnia forma treningu. Forma troszeczkę zabawowa, ale powiązana z rywalizacją. Bardzo bramkarze to lubią. Pewnie słyszeliście, bitwa bramkarska. Jesteśmy? Okej. Jesteśmy na środku. Ready, steady? Go. Gramy. Nie ma czasu na przerwę. Brawo, dawaj. Go. Brawo, gramy. I bronimy.
Zabierzcie mu piłkę.
I uderzamy. Brawo Wojtek, super interwencja, dawaj.
Petarda.
O, brawo miły.
Brawo, Wojtas.
Brawo Wojtula.
Tutaj jesteś oaza, tutaj uśmiech.
Brawo chłopcy.
Brawo, dziękuję.
Panie prezesie, co takie kluby jak na przykład właśnie KP Brzeg Dolny może wyciągnąć z takich treningów?
Przede wszystkim świeżość w podejściu do zawodnika. Tak? W takiej małej miejscowości jak nasz Brzeg Dolny jest ciężko o trenerów, a zwłaszcza trenerów bramkarzy, więc na pewno cieszymy się, że udało się taki trening przeprowadzić. Chłopcy, jak się dowiedzieli, że jest trening dla nich przygotowany z trenerami z Akademii Miedzi Legnica, to od 2 tygodni już ta euforia była w nich widać, każdy w grupie swojej było widać, że się jakby nawet stara więcej, mocniej, żeby pokazać, że zostali wyróżnieni, bo to nie wszyscy bramkarze, którzy u nas w klubie bronią, ale na dzisiaj wybraliśmy jedną ekipę. Mam nadzieję, że w przyszłości uda się kolejną ekipę zorganizować i przeprowadzić podobny trening.
Proszę opowiedz, jaki jest cel tego projektu?
Wyszliśmy z projektem współpracy z klubami partnerskimi pod kątem treningu bramkarskiego. Przede wszystkim chcemy pokazać naszą metodologię szkolenia, jak na co dzień pracujemy w Miedzi Legnica, żeby chłopcy z klubów partnerskich mogli tego doświadczyć oraz przekazać narzędzia do treningu bramkarskiego też trenerom, którzy pracują w klubach partnerskich, ponieważ wiemy, że w mniejszych ośrodkach jest problem z trenerami bramkarzy, ci chłopcy nie doświadczają treningu bramkarskiego i my wychodzimy z inicjatywą, żeby dać im narzędzia, żeby tego treningu doświadczyli.
Jesteśmy w mieście Mateusza Abramowicza, w Brzegu Dolnym. No, jak dzisiaj się odbył ten trening?
Myślę, że możemy tutaj czekać na następnego Mateusza Abramowicza. Co prawda ciekawostka z dzisiaj, jeden z chłopców powiedział, że Mateusz jest jego wujkiem, więc duże pozdrowienia tutaj dla Mateusza. Trening w bardzo pozytywnej atmosferze. Przekazaliśmy podstawową wiedzę z zakresu treningu bramkarskiego dla chłopców. Przede wszystkim dziękujemy im za zaangażowanie w dzisiejszy trening oraz uśmiech, jaki dali nam i myślę, że my im również jako trenerzy tutaj z Akademii, więc dziękujemy bardzo przede wszystkim za gościnę w Brzegu.
No właśnie, wiemy, mieliśmy tutaj dzieci z różnej kategorii wiekowej, od rocznika 2011 do 2015, tak więc jak trzeba było podejść oraz no, czego tak naprawdę te dzieci nie wiedziały dzisiaj?
Chcieliśmy przede wszystkim przekazać młodym adeptom bramkarstwa z Brzegu podstawową wiedzę z zakresu obrony bramki i takich głównie dzisiejszy trening był w poruszaniu w tej tematyce. Na pewno przede wszystkim chcieliśmy dać im dużo fanu z tego treningu bramkarskiego, bo dla większości tych bramkarzy była to pierwsza styczność z treningiem bramkarskim, więc po prostu chcieliśmy ich zarazić podstawowymi rzeczami, ale żeby ten trening doświadczał dla nich dużo uśmiechu, dużo radości, czerpali z tego przyjemność. Inicjatywa współpracy z klubami partnerskimi wiąże się z wyjazdem do tak naprawdę wszystkich klubów, które zgłoszą takie zainteresowanie. My wyszliśmy z pomysłem, żebyśmy odwiedzali te kluby. Mamy za sobą już wyjazd właśnie do Nysy Kłaczyna. Dzisiaj odwiedziliśmy Brzeg, aczkolwiek jeszcze w przyszłym tygodniu odwiedzamy Kąty Wrocławskie, też nasz klub partnerski, oraz będziemy w Malczycach i czekamy na dalsze zgłoszenia od klubów partnerskich, które będą miały ochotę nas zaprosić, doświadczyć tego treningu bramkarskiego. Projekt idzie w kierunku mocnego rozwoju w przyszłym sezonie, ponieważ planujemy regularne odwiedzanie klubów partnerskich. Oczywiście z inicjatywy tych klubów będziemy odwiedzali regularnie kluby, które będą zainteresowane współpracą regularną.